Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
To już dwudziesty piąty kongres. Dziesiątki towarzystw ubezpieczeń, setki firm okołorynkowych, tysiące brokerów. Pierwsze spotkanie, Sobieszewo tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok i tak zwana Karta Sobieszewska, czyli spisane zasady współpracy uczestników rynku ubezpieczeń. Zasady zawarte w karcie są wciąż aktualne, a dokument stanowi inspirację przy wyborze tematyki kolejnych kongresów. Rozwiązań problemów stojących przed rynkiem ubezpieczeń szukaliśmy zarówno na salach obrad, jak i podczas nieformalnych spotkań trwających często do białego rana. Uzupełnieniem wykładów i dyskusji były nasze publikacje oczekiwane z ogromnym zainteresowaniem. Fair Play to najbardziej prestiżowy konkurs na rynku ubezpieczeń, a jego wyniki są szeroko komentowane i analizowane przez środowisko. Mimo przewrotnego tytułu tegorocznego kongresu, Osobno razem, zdecydowanie akcentujemy słowo razem, co można zaobserwować, przyglądając się aktywnościom uczestników spotkania. Stawiamy na integrację środowiska, zdając sobie sprawę z jej wpływu na kulturę i jakość naszej współpracy. Kongres Brokerów to niezapomniana atmosfera spotkania przyjaciół, kultowa impreza, okazja do wymiany poglądów, no i do znakomitej zabawy. Najprostszą, a zarazem najbardziej wiarygodną miarą sukcesu imprezy jest często słyszane pożegnanie jej uczestników zawierające zwrot do zobaczenia w przyszłym roku. dwudziesty piąty Kongres Brokerów. Dyskusje, rozmowy, ale też rozrywka oraz radość ze spotkania w gronie przyjaciół. A więc zaczynamy!
No właśnie, chciałby się powiedzieć, do you wanna fight? Nie, I don't wanna fight. Oczywiście, że nie fight. Właśnie o to chodzi. Tak, chcieliśmy przewrotnie zacząć, bo przecież to, co osobno, to wiemy, a liczy się tylko to, co razem, co udowadniacie Państwo swoją obecnością już od dwudziestu pięciu lat. Tutaj już w kuluarach mówiliśmy trzydzieści jeden dwadzieścia pięć, cóż to są, cóż to są za liczby, za cyfry. E, właśnie czas trwania naszego stowarzyszenia i ilość kongresów. E, proszę Państwa, pozwólcie, że na początku, na początku przywitam naszych wspaniałych gości, tylko oczywiście znajdę odpowiednią kartkę. Jest, dobrze. E, proszę Państwa, chciałbym serdecznie na naszym kongresie powitać przedstawiciela ministra finansów, pana Jakuba Westfala. E, serdecznie chciałem powitać pana Mariusza Wichtowskiego, prezesa Polskiego Biura Ubezpieczycieli Komunikacyjnych. Witamy. Serdecznie witam przedstawicieli Komisji Nadzoru Finansowego, pana Macieja Podlewskiego, dyrektora Departamentu Nadzoru nad Systemem, Systemem Zarządzania i Dystrybucją Ubezpieczeń. Serdecznie witamy, panie dyrektorze. Serdecznie witamy pracowników, kierowników z Komisji Nadzoru Finansowego, panią Iwonę Torzewską, panią Olgę Orzechowską, pana Damiana Kaczorowskiego, pana Sławomira Pomerańskiego i pana Tomasza Zagórskiego. Serdecznie Państwa witamy. Serdecznie chciałem w tym momencie powitać pana prezesa Andrzeja Maciążka z Polskiej Izby Ubezpieczeń. Witamy serdecznie, panie prezesie. Witam również serdecznie panią Małgorzatę Kaniewską, prezesa Polskiej Izby Brokerów Ubezpieczeniowych i Reasekuracyjnych. Małgosiu, witamy cię serdecznie. Serdecznie witam również przedstawicieli prasy naszej branżowej z panem profesorem Marcinem Orlickim, redaktorem naczelnym Prawa Asekuracyjnego. Dzień, dzień dobry, panie profesorze. Serdecznie witam panią redaktor Aleksandrę Wysocką z Gazety Ubezpieczeniowej. I last but not least serdecznie witam pana Marcina Brodę, redaktora Dziennika Ubezpieczeniowego. Proszę Państwa, jak już, jak już wspomniałem, to, to dwudziesty piąty kongres, więc e, chyba możemy sobie pozwolić na to, żeby troszeczkę delikatnie pocelebrować, stąd też zapraszam na scenę kolegę Piotra Skwarkę. Piotrze, Piotrze, zapraszam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, kochani. Jestem, taka nowa brokerska tradycja się stworzyła na dwudziestym Kongresie Brokerów. Ja funduję takie znaczki z okazji bycia na wszystkich kongresach brokerów, które do tej pory były. No i dzisiaj między innymi dlatego zaproszę wszystkich uczestników tutaj na scenę, którzy uczestniczyli we wszystkich dwudziestu pięciu kongresach. Jest to taka bardzo fajna pamiątka z napisem: jest to mój dwudziesty piąty Kongres Brokerów i myślę, że będzie wielkim zaszczytem dla każdego, kto to otrzyma, żeby to nosić przez cały kongres. Gorąco zapraszam na scenę wszystkich dwudziestopięciokrotnych uczestników kongresu. Zapraszam.
No kochani, nie wstydźcie się, chodźcie, chodźcie. Mnie was tutaj potrzeba.
Myśl, myślę, że od Łukasza mogę zacząć.
Tak, zdecydowanie.
Masz.
Tak? Dziękuję. Co tylko my będziemy w dwójkę z Piotrem koniom grzywy pleść? Nie żartujcie.
Zapraszamy. No, ja jestem przygotowany na dużo większą ilość. <laughs> Ostatnio, co prawda, na dwudziestym było tylko siedemnaście osób, no ale myślałem, że może ktoś był w kuluarach, może ktoś później dojechał. Naprawdę?
Nikogo? Jest!
Nie, jest.
Brawo! Chodźcie, chodźcie. dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat.
Czyli nas jest trzy.
O, cześć.
O, jest, jest.
No i Sławek też był na dwudziestu pięciu kongresach, brawo.
Czy jeszcze ktoś jest?
Jacek, Jacek, brawo.
Jacek, Jacek, no Jacek, no przecież Jacek też jest.
No właśnie się martwiłem, że nie przyszedłeś na otwarcie. A przecież wiadomo, że Jacek był na wszystkich kongresach.
Ale może prawem głosu. Jak zostałem odznaczony, bardziej mnie przyciągnął mikrofon, proszę Państwa, niż odznaczenie. I chciałem Państwu przypomnieć jedną rzecz, która nam umyka. Mianowicie nie szanujemy już tradycji, nie szanujemy tego, co było podstawami, ja mówię całym środowisku, to jest przykra kontestacja, co było podstawami budowania tej nowej rzeczywistości. Zaczynamy się rozmywać w takim prosprzedażowym nurcie, który jest wyścigiem za zyskiem, za zrobieniem dużej ilości przypisów składki, a nie profesjonalizmem. To powszechna kontestacja prowadzi mnie do tego, że zapominamy o nazwiskach, które budowały ten rynek. Ja bym chciał Państwu przypomnieć trzy nazwiska, które gdzieś umykają. To był profesor Kowalewski, profesor Hanczke i profesor Sangowski. Ci ludzie stworzyli ten zawód z niebytu. Tego zawodu do roku dziewięćdziesiątego nie było. <clears throat> Ten zawód się pojawił bardzo późno i ten zawód był kształtowany jako zawód, który zmierza w kierunku zaufania społecznego, zmierza do tego, żebyśmy stworzyli Przeciwwagę braku zaufania do ubezpieczeń jako takich, żebyśmy reprezentowali klienta i ustawialiśmy się w sytuacji kupca. Kupca, który dla klienta jako wysoko wyspecjalizowany specjalista kupuje dobry i trudny do opisania towar, który jest jednak tylko obietnicą do momentu zrealizowania szkody. Ja bym bardzo Państwa nakłaniał, żebyście w kuluarach pomyśleli bardzo głęboko nad tym, czy nie istnieje zagrożenie, że poprzez multiagencję, porównywanie się do sprzedawców ubezpieczeń, nieszczęsna ustawa o dystrybucji jeszcze bardziej zaogniła ten problem, nie doprowadzimy czasami do tego, że będziemy się chcieli spotykać, ale będziemy bardzo mało rozróżniani jako brokerzy, bo przez trzydzieści lat nie udało nam się zbudować u klientów świadomości potężnej różnicy między brokerem a innym pośrednikiem ubezpieczeniowym, a wynikało to, proszę Państwa, z jednej rzeczy. Nie mieliśmy determinacji, a teraz zaczynamy mieć je jeszcze mniej. Przepraszam za gorzkie uwagi z dwudziestej piątej rocznicy, ale gratuluję, starajmy się jak najdłużej żyć.